To chyba najbardziej emocjonalna kategoria e-commerce. No bo pomyśl, rodzice faktycznie nie kupują tylko produktów. Sklep Motherhood w rok zarobił sześćdziesiąt tysięcy złotych tylko na powitalnych wiadomościach. To jak zatrudnienie dodatkowego sprzedawcy, który pracuje dwadzieścia cztery na siedem za darmo. I w idealnym świecie to by wystarczyło, żeby klienci wracali regularnie po więcej. Ale po pierwsze, świat nie jest idealny, po drugie, twoja konkurencja wychodzi przecież ze skóry, by przyciągnąć tychże klientów do siebie. Branża dziecięca ma jeden sekret. Rodzice kupują tutaj nie tylko produkty, ale też spokój ducha i przekonanie, że naprawdę starannie zadbali o swoje pociechy. Właśnie dlatego jeden klient może być warty nawet kilka tysięcy złotych na przestrzeni paru lat. Jak to wykorzystać? Za chwilę zobaczysz. I to na liczbach. Krótko i na temat e-commerce. Jak wygląda marketing automation w branży artykułów dziecięcych i ile się na nim zarabia? Zaczynamy. Dziecko rośnie, jego potrzeby szybko się zmieniają. Ktoś musi dostarczać artykułów, które je zaspokoją. To może być Twój sklep. Rynek artykułów dziecięcych jest pod kilkoma względami wyjątkowy. Przede wszystkim to chyba najbardziej emocjonalna kategoria e-commerce. No bo pomyśl, rodzice faktycznie nie kupują tylko produktu, kupują spokój, bezpieczeństwo i pewność, że należycie dbają o swoje dzieci. Zaufanie i relacja mają w takim razie tym większe znaczenie, a taka oczywista cykliczność zakupów jest szansą na wysoki przychód z klienta. Co jeszcze jest specyficzne dla tej branży? W Polsce z jednej strony rodzi się mniej dzieci, ale z drugiej strony rodzice statystycznie wydają coraz więcej na każde dziecko. To Twoja szansa. Oprócz walki o nowych klientów, koniecznie zainwestuj w utrzymanie i zaangażowanie tych, których już masz. Aby w długiej perspektywie zachować rentowność sklepu, musisz zatem gromadzić klientów oraz ich dane, a następnie jak najlepiej je wykorzystywać. Tak, żeby raz zaproszeni do Twojego lejka sprzedaży klienci nie wyciekli na boki do konkurencyjnych sklepów. Absolutnie krytyczny będzie więc dobry C R M oraz dobre narzędzie Marketing Automation oraz ich efektywne, skuteczne, przemyślane wykorzystanie. Gdyby przełożyć te spostrzeżenia na język marketingowy, wychodzi nam, że trzeba położyć nacisk na C L V, czyli długookresową wartość klienta, oraz repeat rate, czyli wskaźnik obrazujący, ilu klientów wraca po kolejne zakupy. Ważne dla każdego sklepu, krytycznie ważne dla branży dziecięcej. Nie mam wątpliwości, że Twój sklep dba o rzetelne i terminowe realizacje zamówień, a ewentualne problemy czy nieporozumienia są rzadkie oraz błyskawicznie rozwiązywane. I w idealnym świecie to by wystarczyło, żeby klienci wracali regularnie po więcej, ale po pierwsze, świat nie jest idealny, po drugie, Twoja konkurencja wychodzi przecież ze skóry, by przyciągnąć tychże klientów do siebie. Dlatego trzeba pracować nad relacją z kupującymi, dlatego trzeba korzystać z Marketing Automation. Jak ono działa? Zaraz zobaczysz. Dane na podstawie klientów edrone. Długookresowa wartość klienta, czyli przychód, jaki uzyskujesz z każdego klienta, rośnie po roku używania edrone średnio o trzydzieści osiem procent.
trzydziestoośmioprocentowy wzrost wartości klienta to różnica pomiędzy pięćset a sześćset dziewięćdziesiąt złotych przychodu z jednego kupującego. W sklepie z tysiącem klientów to dodatkowe sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie. Wskaźnik powracalności klientów, czyli repeat rate, po sześciu miesiącach korzystania z edrone to w branży dziecięcej średnio piętnaście procent, ale po dwunastu miesiącach już dwadzieścia osiem procent. Oznacza to prawie dwa razy więcej powracających po zakupy klientów. Czy można z tego zrezygnować? Każdy odpowiada sobie sam. To uśrednione dane. Sporo zależy od tego, jak wykorzystasz nasze narzędzie. Dlatego powiem Ci również, jakie trzy funkcjonalności, a w zasadzie scenariusze automatyzacji mają największy udział w tym torcie automatyzacyjnym. I podam Ci konkretne dane. Jeżeli masz ochotę poczytać trochę więcej, kompletne dane dotyczące wyników Marketing Automation w branży artykułów dziecięcych znajdziesz w artykule na naszym blogu. Link tutaj albo w opisie filmu. Bardzo zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ będzie się na nim pojawiało jeszcze więcej podobnych filmów i bardzo konkretnych danych. Subskrybuj. Zapis do newslettera. Pierwszy kontakt z klientem. W branży dziecięcej osiąga niesamowite osiemnaście i osiem dziesiątych procent konwersji. To jeden z najwyższych wyników dla wszystkich branż. Każde sto wysłanych wiadomości powitalnych generuje średnio ponad osiem tysięcy złotych przychodu. Porzucone koszyki w branży dziecięcej to często po prostu potrzeba konsultacji z partnerem lub sprawdzenia opinii innych rodziców. Delikatne przypomnienie przynosi pięć i trzy dziesiąte procent konwersji oraz ponad trzy tysiące złotych przychodu na każde sto wysłanych wiadomości. Ale prawdziwa magia dzieje się w scenariuszach niestandardowych. Porady rozwojowe według wieku dziecka, rekomendacje produktów dostosowane do etapu rozwoju, edukacyjne serie o bezpieczeństwie. Wynik? Niemal trzy procent konwersji i ponad trzy i pół tysiąca złotych przychodu na sto wysłanych wiadomości. A jako wisienkę na torcie bardzo polecam case study, jakie przeprowadziliśmy z działającym w branży dziecięcej również na rynkach zagranicznych sklepem Motherhood. Sklep Motherhood w rok zarobił sześćdziesiąt tysięcy złotych tylko na powitalnych wiadomościach. To jak zatrudnienie dodatkowego sprzedawcy, który pracuje dwadzieścia cztery na siedem za darmo. Do tego baza klientów urosła o dwadzieścia pięć procent dzięki dwóm tysiącom nowych kontaktów, a przypomnienia o porzuconych koszykach zarobiły osiem tysięcy złotych w ciągu roku. Całe case study do przeczytania. Link tutaj lub w opisie. Warto. Masz pięć minut? Załóż bezpłatne konto edrone i zobacz, jak wyglądają Twoi klienci w naszym systemie, a także co możesz z tym zrobić. Dostaniesz pełen dostęp do wszystkich funkcjonalności, tak on-site, jak i scenariuszy automatyzacji, a także pełne wsparcie. Link jest tutaj. Bez opłat, bez konieczności podpinania karty, bez limitów czasowych. Jedyne ograniczenie to ilość wysyłanych wiadomości. Powodzenia.